One more, one more. Almost done. Almost done now. Look at me. Look away. That's it.
200 projektantów, setki wystawców, 5000 widzów. Łódzki Fashion Week, największa impreza modowa w tej części Europy. Dla niektórych to okazja, żeby się pokazać, inni szukają tu inspiracji, a jeszcze inni po prostu robią pieniądze. Bo w tej branży zarabiać można na projektowaniu, szyciu, wykańczaniu, sprzedawaniu, albo tak jak w tym przypadku na łączeniu i kojarzeniu biznesów związanych z modą, na tworzeniu okazji do zawierania kontraktów, na wymianie informacji, kto i ile zarabia na takiej imprezie, ile trzeba zainwestować, żeby się tu pokazać, jak kręci się ten biznes, biznes w modzie, centymetr po centymetrze. I tak co pół godziny, kolekcja za kolekcją, projektant za projektantem. Każdy z tych pokazów na żywo zobaczy 1000 osób. Każdy z pokazów sfotografowany zostanie przez setki fotoreporterów.
Moda to jest świetny biznes. Moda na świecie klasyfikowana jest jako jeden z trzech, czterech głównych nurtów, na których się zarabia pieniądze. To jest szczególny biznes, dlatego że w modzie dobrze się zarabia się na emocjach.
Bo dobre ubrania od uznanych projektantów w produkcji są najwyżej kilkukrotnie droższe od tych szytych seryjnie na zlecenie globalnych sieci handlowych. Ich ceny detaliczne są za to kilkadziesiąt, jeśli nie kilkaset razy wyższe. Żeby móc zarabiać w taki sposób, trzeba przekonać klienta, że daje mu się coś więcej niż na przykład spodnie.
Im bardziej projektant jest znany, im bardziej jest ceniony, im więcej się o nim mówi, im trudniej go tak naprawdę na rynku kupić, tym jest oczywiście droższy.
Żeby był znany, musi się pokazać, musi być o nim głośno, musi zrobić wrażenie. I tu zaczyna się biznes, bo na tworzeniu tego wrażenia można z powodzeniem zarabiać. Najlepsi projektanci na Fashion Week są zapraszani, pokazują swoje kolekcje i za to nie płacą. Ich zadaniem jest przyciągnięcie uwagi mediów. Reszta projektantów i firm produkujących odzież ogrzewa się w ich blasku i za to płaci. Kilkuminutowe show kosztuje od 12 do 40 tysięcy złotych. Lista chętnych jest długa, bo gra idzie o reklamę, którą trudno byłoby kupić nawet największym przedsiębiorstwom. Relacje z takich imprez jak ta pokazują niemal wszystkie media i to na masową skalę. W ciągu jednego Fashion Weeku dziennikarze tworzą około 4000 newsów, które obiegają prasę, telewizję i internet nie tylko w Polsce. Przez 5 dni pokazów pojawiają się tu niemal wszyscy celebryci i to nie tylko ze świata mody. To jak perpetuum mobile, im więcej celebrytów, tym więcej kamer, im więcej kamer, tym więcej relacji, a tym samym chętnych, żeby pokazać tu swoje kolekcje. Po 4 latach organizacji Fashion Week gościom, nawet tym najcenniejszym dla promocji imprezy, już się nie płaci.
Wszyscy pytają, który pokaz, który pokaz, które stoisko najlepsze. Ja jeszcze nie wiem, które najlepsze, bo wszystko mi się podoba, wszystko jest kolorowe, wszystko jest fantastyczne. Na razie jeszcze trudno powiedzieć, dopiero człowiek musi ochłonąć, tak naprawdę zebrać myśli, pomyśleć sobie, gdzie pójdę w Warszawie, gdzie się udam, po co.
Myśmy sobie wypracowali poprzez jakby inwestowanie w markę firmy i przedsięwzięcia. Mamy ten efekt, że tak naprawdę nie musimy specjalnie ściągać tutaj widzów. Tak? To jest jakby impreza, do którą już jest mnóstwo akredytacji, to często mamy problem, jak ograniczyć ilość widzów do granic możliwości, bo sala pomieści tylko 1000 osób podczas każdego pokazu, a chętnych mamy czasami i parę tysięcy.
Organizacja pokazów nie jest sposobem zarabiania pieniędzy dla firmy, która tworzy Fashion Week. To raczej koszt, który trzeba ponieść, żeby o imprezie zrobiło się głośno. Pięciodniowy Fashion Week ma budżet 4 milionów złotych. Nie da się tak dużego przedsięwzięcia sfinansować wyłącznie z kieszeni projektantów i firm, dla których ci projektanci pracują. Dużą część tej kwoty wykładają sponsorzy. Zwykle właściciele luksusowych produktów albo marek, które do luksusowych aspirują, bo takie dobrze wypadają w towarzystwie czerwonego dywanu. Tak jest wszędzie. Tego rodzaju imprezy odbywają się bowiem w wielu miejscach na świecie.
Interes uczestników, naszych partnerów w każdym przypadku jest troszkę inny, ale ma gdzieś tam wspólne osadzenie. Bycie przy dużym wydarzeniu medialnym, na które przychodzi kilka tysięcy ludzi, o którym się dobrze mówi, to ma świetne opinie, w którym spotyka się dosyć ekskluzywne towarzystwo modowe, w którym można zawierać dosyć ekskluzywne kontrakty na przyszłość. I dla jednego to będzie sama tylko medialność, dla innego to będzie miejsce pozyskiwania nowych kontraktów, nowych partnerów, dla innych to będzie po prostu możliwość posługiwania się metką tego wydarzenia przez wiele lat. Dwa Fashion Weeki moskiewskie to są Fashion Weeki oparte o markę samochodową, tak? Czyli mamy tam dwie marki samochodowe, które mówią, my finansujemy artystów, promujemy design, wspieramy również twórczość, kreatywność młodych ludzi. Przy pokazach mody mamy luksusową markę kosmetyczną, świetną markę fryzjerską, luksusową markę z grupy motoryzacyjnej i dobrego partnera od wsparcia technicznego, typu firma komputerowa i tak dalej. Podobnie jest na przykład z markami typu kawa.
Sprzedawanie kawy nie różni się znacząco od sprzedawania mody. Tak jak większość spodni to dżinsy, tak większość sprzedawanej na świecie kawy to arabika i tylko sposób, w jaki i spodnie, i kawa są promowane, pozwala różnicować cenę, pozwala wytwarzać poczucie luksusu i zarabiać już nie na wolumenie, na liczbie sprzedanych par spodni czy tonach kawy, a na wysokiej marży.
Ale wracając do pokazów, to co na wybiegu wygląda tak, w kulisie zwanej w świecie mody backstage'em ma zupełnie inne oblicze. Ale to tylko pozorny chaos. Każdy pokaz ma reżysera, do każdego tworzona jest osobna choreografia, muzyka, oprawa świateł. Nad każdym pracuje kilkudziesięciu techników. Przy organizacji całego Fashion Week zatrudnionych jest ponad 300 osób i wszystko musi tu chodzić jak w zegarku. Nie ma czasu na błędy. Każda z modelek w ciągu kilku minut pokazu przebiera się nawet trzykrotnie, a przed wejściem na wybieg sprawdzany jest każdy detal, bo każdy detal będzie oceniany przez publiczność, będzie miał wpływ na recenzję pokazu, a tym samym wprost przełoży się na sukces kolekcji i zysk jej właściciela.
To jest bardzo silny, dobrze rozwijający się przemysł, tylko inny niż ten, który kojarzyliśmy sprzed 10-15 lat. Kiedyś w Polsce branża mody była bardziej kojarzona z przeszyciami, czyli z podwykonawstwem. Polska była szwalnią Europy. Ten czas minął. Ten rynek pozostał tylko w tym obszarze mody wysokiej. Producenci tych najwyższych marek decydują się jednak na nieco droższe wykonanie, ale najwyższą jakość. I tym możemy się poszczycić.
Organizowane w Polsce imprezy modowe technicznie nie różnią się od tego, co można zobaczyć w Paryżu czy Mediolanie. Dziś pokazy tworzą profesjonaliści. 10 lat temu rządził tu przypadek.
Ewolucja jest przeogromna. Kiedyś na pokaz mody przychodziłyśmy z własnymi butami, apaszkami, biżuterią, chustkami, torebkami i same byłyśmy stylistkami. Bardzo często same się malowałyśmy, same czesałyśmy. Zresztą w Polsce ta moda jest od kilku lat. Kiedyś nie było mody, kiedyś nie było sklepu, była tylko moda polska, no i nie mogła kreować wszystkiego. To jest początek. Zawsze początki są trudne. Zawsze ktoś musi zaufać, zawsze ktoś musi skrytykować. Ale wiem, że oni nie odpuszczą, będą dalej robić swoje.
Fashion Week to nie tylko pokazy, to także targi zwane tu showroomem handlowym. Kilka tysięcy metrów kwadratowych hali wystawienniczej, na której po prostu dobija się targu. Są to tacy, którzy sprzedają w detalu i tacy, którzy podpisują kontrakty na całe sezony. Żeby ułatwić nawiązywanie kontaktów, na Fashion Week pracują agenci, których zadaniem jest powiązywanie kupców.
Jest agent showroom, czyli osoba, która ma swoją markę i chce znaleźć punkty sprzedaży. Zgłasza się do takiego showroomu agenta i ten agent szuka im punktów dystrybucyjnych. To są butiki, multibrandy, sieci handlowe, duże domy towarowe, które gdzieś tam po prostu ma swoją bazę kupców, którzy kupują tą określoną markę.
Każdy z przedsiębiorców, który wystawia swoje towary w showroomie, za tę możliwość płaci. Płaci w gotówce albo w barterze. Jedno stoisko kosztuje kilka tysięcy złotych. Między innymi na tym zarabiają organizatorzy targów. Agent dostaje prowizję od umowy zawartej między kupcami. Liczba miejsc na targach jest ograniczona, a chętnych z roku na rok przybywa.
Myśmy przyjechali tu w bardzo konkretnym celu.
Nawiązać współpracę z producentami, ewentualnie z importerami odzieży, po to, powtórzę, żeby nasza oferta była maksymalnie atrakcyjna dla młodych, aktywnych ludzi. Szukamy ciekawych wzorów, ciekawych kolorów, nowych technologii.
Bo tu handluje się także technologią. Ta w tej branży ma ogromne znaczenie. Pozwala wyprzedzać konkurencję i minimalizować koszty. Dlatego między stoiskami z biżuterią, butami, kosmetykami, ubraniami znaleźliśmy firmę sprzedającą możliwość błyskawicznego robienia zdjęć, które potem jednym ruchem umieszcza się w sklepach internetowych. Służy do tego tablet z wbudowanym aparatem. Tablet wielkości stołu.
Mamy ułożony produkt, cały czas mamy podgląd i możemy ten produkt w dowolny sposób jeszcze zmodyfikować. Jeżeli uznamy, że ta ekspozycja jest ok, jedyne co musimy zrobić, to wcisnąć przycisk i odczekać 3 sekundy. W tej chwili wykonuje się jedno zdjęcie bez podświetlenia, jedno z podświetleniem i zakończyliśmy proces wykonywania zdjęcia. To, co w tej chwili robi maszyna, urządzenie, to w tej chwili wykonywany jest cały proces obróbki graficznej, czyli wycinanie tła, szparowanie i cała obróbka. Na to musimy kilka sekund poczekać i za moment będziemy mogli sprawdzić, czy efekt jest satysfakcjonujący.
I już zdjęcie można umieścić w katalogu, nie trzeba do tego ani fotografa, ani grafika, ani informatyka. W showroomie Fashion Week szczególne wzięcie mają młodzi projektanci, dla których tworzone są specjalne sklepy. Sami, szczególnie na początku, nie są w stanie zainwestować w butik. Taki multibrand, w którym sprzedaje się krótkie kolekcje kilku, kilkunastu projektantów, to dla nich doskonała możliwość wypłynięcia na szerokie wody. Za oryginalny płaszcz od młodego projektanta trzeba zapłacić kilkaset złotych. Ceny zbliżone są więc do tych z sieci handlowych.
Ja się utrzymuję już od 2 lat sam, bez żadnego wsparcia finansowego rodziców. I teraz też otworzyłem swoją pracownię, więc wydaje mi się, że jest okej.
Każdego roku polskie szkoły kończy 200 nowych projektantów. Wielu z nich zrobi karierę pod jednym warunkiem, że oprócz robienia kolekcji nauczy się również robić biznes albo nawiąże współpracę z kimś, kto już to potrafi.
Praca się nigdy nie kończy. My już kończąc dzisiaj tę edycję, już rozmawiamy i planujemy kolejną, czyli przygotowujemy projekty architektoniczne, projekty scenograficzne i tak dalej, i tak dalej. To jest wielka machina. Nasza praca skupia się nie tylko na wyprodukowaniu samego eventu, bo to nie jest tylko sam główny cel. To jest przede wszystkim promowanie tego eventu, to jest promowanie pewnej misji, którą chcemy realizować. Pracujemy na przykład z Lewiatanem, ze Związkiem Pracodawców PIOT, pracujemy skutecznie z organizacjami pozarządowymi, ze szkołami artystycznymi, pracujemy w różnych projektach, na przykład w projekcie Ministerstwa Gospodarki 651, które jest to projekt branżowy dla przemysłu mody. Tego jest mnóstwo. Utrzymujemy ciągłe relacje i kontakty z dużymi organizacjami modowymi na świecie, Fashion Weekami, targami międzynarodowymi, gdzie musimy bywać, musimy się kontaktować, musimy pozyskiwać ludzi stamtąd tutaj.
Fashion Week to nie tylko projekt komercyjny. Od początku istnienia ta impreza zmienia wizerunek i filozofię działania branży mody w Polsce, a to, nie da się ukryć, pozwala zarabiać w niej coraz lepiej.